Halam peklanmanı Mavcı
Moje imię Borat. Lubię was. Lubię seksy. Jest ładne. To jest mój kraj, Kazachstan. On jest między Tadżykistan i Kirgistan i te dupki Uzbekistan. A to moje miasto Kuscek. To jest Urkin, miejski gwałciciel. Bardzo niegrzeczny. A tutaj nasze przedszkole. Tutaj mieszka Mukhtar Sakanow, mechanik i usuwacz ciąż. To mój dom. Proszę, wchodzą. To mój sąsiad, Nursultan Tuliakbaj. On zatruwa moja dupa. Ja robię szklane okna, to on robi szklane okna. Ja dodaję stopień, on dodaje stopień. Ja kupuję radiobudzik, jego nie stać. Wielki sukces. To jest Natalia. Moja siostra. Prostytutka numer 4 w całym Kazachstanie. Ładnie. To moja matka. Najstarsza kobieta w całym Kuscek. Ma 43 lata. Kocham ją. A to moja żona Oksana. Ona nudna. Co mówisz, chudy zasrańcu? Nie teraz, proszę. Może byś się na coś przydał i wykopał grób swojej matce. Wejdźcie, proszę, ignorujcie ją. Tutaj mieszkam. Moje łóżko. To odtwarzacz wideo. A to gra kasety. Teraz pokazuję wam mój dom na zewnątrz. Moje hobby.